Senator Cynthia Lummis mówi o tym, że Stany Zjednoczone mają około pięć procent światowych rezerw złota i muszą mieć co najmniej pięć procent światowych rezerw bitcoinów. Główny doradca kryptowalut w Białym Domu, David Sacks, sugeruje, że Stany Zjednoczone wkrótce mogą zacząć kupować bitcoina, jeżeli znajdą sposób na to, w jaki sposób zakumulować B T C bez wpływania na budżet państwa. Natomiast gigant burgerowy Steak and Shake, posiadający ponad czterysta pięćdziesiąt lokalizacji w Stanach Zjednoczonych, który niedawno przyjął bitcoina, mówi o tym, że bitcoin jest szybszy niż karty kredytowe i oszczędzają aż pięćdziesiąt procent kosztów na opłatach transakcyjnych dzięki temu, że przyjmują bitcoiny. Donald Trump poinformował Kanadę, że przystąpienie do systemu Złotej Kopuły będzie kosztowało ją sześćdziesiąt jeden miliardów dolarów, ale jeśli Kanada stanie się pięćdziesiątym pierwszym stanem, to nic nie będzie to kosztować. Trump dodał, że Kanada rozważa tę ofertę. A omawiany Golden Dome to projekt tarczy antyrakietowej w przestrzeni kosmicznej, który ma być na ukończeniu jeszcze przed końcem prezydentury Donalda Trumpa. Rudy Giuliani mówi, że kluczowe dowody w sprawie Epsteina nadal istnieją, ale są ukrywane ze względu na zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego, skutki polityki zagranicznej i wrażliwe informacje wywiadowcze dotyczące sojuszników U S A. No bo przecież pamiętamy obietnicę Donalda Trumpa mówiącego o ujawnieniu list Epsteina oraz jego wycieczki z Elonem Muskiem do Fort Knox. No przecież mieli tam jechać, mieli sprawdzać, czy to złoto faktycznie nadal tam jest. Ale jakimś dziwnym trafem żadnej wizyty, żadnego audytu, żadnego wyjaśnienia, gdzie jest złoto. No bo przecież jeżeli by było, to z pewnością zrobiliby wokół tego ogromny szum medialny. Choć z drugiej strony pamiętajmy, że w dzisiejszych czasach można stworzyć dosłownie wszystko. Nie potrzeba zaawansowanych technologii, wystarczy jeden z najnowszych modeli do generowania wideo, tak jak te, które widzicie. Filmy, które mogą być tworzone wraz z dźwiękiem w kilkadziesiąt sekund. Tak, taka technologia już istnieje. To wszystko, co tutaj widzicie, jest wygenerowane przez A I. A teraz przechodzimy do Bitcoina, który jest praktycznie na poziomie stu dziewięciu tysięcy dolarów. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. Wiceprezydent J D Vance apeluje, aby każdy posiadał Bitcoina w obliczu nadchodzącej masowej adopcji. Wygłosił on przemówienie inauguracyjne na konferencji Las Vegas, a jego wypowiedź sugeruje, że masowa adopcja Bitcoina nie tylko jest kwestią najbliższej przyszłości, ale już trwa. Natomiast Bank Tajlandii przetestuje karty kredytowe powiązane z aktywami cyfrowymi. Ma to na celu ułatwienie płatności dla odwiedzających. Natomiast sprzedawcy będą otrzymywać płatności w lokalnej walucie. No, moim zdaniem nie jest to za dobra sytuacja, ponieważ nie chcemy trzymać lokalnych walut, ale chcemy trzymać właśnie B T C, ponieważ to B T C nabiera na wartości długoterminowo, a nie lokalne waluty. No niemniej jednak dobry krok w kierunku rozprzestrzeniania się Bitcoina. Natomiast WorldPay, czyli firma zajmująca się przetwarzaniem płatności, nawiązała współpracę z B V N K i Fireblocks, aby umożliwić wypłaty w stablecoinach dla swoich klientów w U S A i Europie. Usługa ma być dostępna już w drugiej połowie dwudziestego piątego roku.
A C E O Mara zasugerował, że Stany Zjednoczone powinny rozpocząć wydobycie bitcoina, aby zasilić strategiczną rezerwę. Oczywiście taka sytuacja byłaby bardzo korzystna dla jego firmy, czyli Marathon Digital Holdings, ponieważ jest to jedna z największych firm wykopujących bitcoiny w Stanach Zjednoczonych. Natomiast przedstawiciele I M F, Międzynarodowego Funduszu Walutowego, sugerują, że będą kontynuować wysiłki, aby zapewnić, że Salwador nie będzie gromadzić więcej bitcoinów. A w ostatnich dwudziestu czterech godzinach można było wielokrotnie złapać bitcoina na dużych poziomach presji zakupowej. To były bardzo dobre momenty do łapania B T C pod nagłe wybicia cenowe. Były także momenty dużej presji sprzedażowej, kiedy metryka B S P była na wysokich poziomach i warto było wtedy realizować zyski na bitcoinie lub na altcoinach. A coiny, które w tym momencie mają największą presję zakupową, to między innymi Tutorial, Layer zero, Curve DAO czy L T O Network, ale jest ich wiele więcej i warto moim zdaniem analizować to także względem price action w danym momencie, także przefiltrujmy, aby odchylenie od średniej kroczącej było poniżej minus zero przecinek jeden i dzięki temu uzyskaliśmy tylko te coiny, które w danym momencie nie dość, że mają dużą presję zakupową, to jeszcze dodatkowo są na lokalnym spadku, ponieważ właśnie to odchylenie od średniej kroczącej wskazuje na to, że wcześniej miały wzrost i w tym momencie są na lokalnym, być może dołku, plus jeszcze właśnie dodatkowo ta presja zakupowa jest bardzo duża w tym momencie. Enzym jest jednym z takich tokenów. Bardzo dobre informacje miało również S U I, ponieważ twenty one Shares złożyło wniosek o E T F-y na S U I. I oczywiście jeżeli takie E T F-y zostaną zaakceptowane, to może to spowodować długoterminowy wzrost tego tokena, ale już sama informacja o złożeniu wniosku spowodowała lokalną pompę. I zwróćcie uwagę, ta informacja pojawiła się na MaxData dokładnie w tym punkcie. Warto było to śledzić. Dlaczego warto? Bo cena tego tokena zyskała ponad dwa procent w pół godziny. I takie alerty na konkretne newsy na MaxData, na przykład ze słowami kluczowymi typu E T F czy wniosek, już niebawem będą dostępne na wszystkie newsy z MaxData, także będziecie mogli z tego korzystać po to, żeby właśnie wychwytywać tego typu informacje. Ja zresztą sam będę z tego korzystać, no bo przyznacie, że jest to łakomy kąsek. Ale nie tylko S U I miało taką informację, bo na przykład B N B Chain uruchomiło Maxwell na testnecie. Maxwell, czyli hard fork B N B Chain, aktualizacja, która redukuje czas bloku z półtora sekundy o połowę, czyli do siedemdziesięciu pięciu setnych sekundy. I tak B N B Chain jest bardzo szybkim blockchainem, ale tego typu aktualizacje mogą jeszcze bardziej zwiększyć jego przewagę. I zwróćcie uwagę, jak to wyglądało na interwale jednominutowym. Ta informacja pojawiła się w tym punkcie. Wtedy jeszcze nie było żadnych wzrostów, wtedy jeszcze ta cena spokojnie sobie wędrowała, ale nie trzeba było długo czekać, półtorej godziny, żeby cena wzrosła o ponad dwa procent.
Ciekawą informację miała także Solana, ponieważ MetaMask rozszerzył się na Solanę, oferując teraz dostęp multi-chain właśnie między innymi nie tylko na Etherze, Polygonie, ale także na blockchainie Solana. I zwróćmy uwagę na jednominutowym interwale, kiedy konkretnie ta informacja pojawiła się, to był ten punkt. I bardzo ciekawe jest też to, że poza samym wzrostem ceny, po samej tej informacji cena zyskała półtora procent w dwie godziny, to jeszcze dodatkowo mieliśmy potwierdzenie ze strony bardzo dużej presji zakupowej. Warto było z tego korzystać i być może właśnie zyskać dodatkowe kilka procent na takim ruchu. A TradeStation dodało kontrakty futures na X R P od Chicago Mercantile Exchange w odpowiedzi na rosnące zainteresowanie X R P. To także jest długoterminowo dobra informacja dla tego tokena, ale wchodząc na jednominutowy interwał zauważymy, że tutaj trzeba było mocno uważać. Nie było takiej klarownej sytuacji, tym bardziej, że X R P już było po dużych wzrostach, miało także momenty presji sprzedażowej. Warto było w tych momentach realizować zyski i być może warto właśnie teraz wyczekiwać dużo niższych momentów. Ja na wszelki wypadek na te niższe poziomy oczywiście dodam alert, żeby z takiej sytuacji móc skorzystać. A w kontekście metryk B S P, czyli presji zakupowo-sprzedażowej, to ciekawą sytuację ma również Algorand, który poinformował o integracji szyfrowania postkwantowego Falcon. Taki krok ma potencjalnie pomagać w redukowaniu zagrożeń związanych z możliwością złamania tradycyjnej kryptografii przez komputery kwantowe, co mogłoby pozycjonować Algorand jako platformę odporną w przyszłości na takie ataki. I zerknijcie, jak metryki B S P się układają dla tokena Algo. Przede wszystkim, jeżeli przeciągniemy linię trendu wzrostowego, to zauważymy, że w tym momencie znajdujemy się być może właśnie na wsparciu. I jeżeli historia miałaby się powtórzyć, jeżeli mielibyśmy zrespektować ten trend wzrostowy, to potencjalnie może to byłby dobry moment na złapanie tego tokena pod wzrosty. Oczywiście warto też byłoby poczekać na być może jeszcze nieco lepsze poziomy i ustawić taki jeden prosty alert właśnie na tę linię trendu wzrostowego po to, żeby być poinformowanym być może o nawet o odrobinę lepszym momencie do zakupu tego tokena. Ja taki alert właśnie ustawiłem na tę linię trendu. I wszystkie te alerty, które dzisiaj na tym materiale stworzyłem, możecie skopiować. Linki są w opisie, dla Was je publikuję. Dajcie znać, co sądzicie na temat Bitcoina, altcoinów i jak rozgrywacie rynek przez najbliższe dni. Czy uważacie, że Bitcoina czeka już tylko hossa, a może po tym wydarzeniu, które obserwujemy pod koniec tego miesiąca, może czeka nas odreagowanie, może czekają nas spadki emocji. A jeżeli chcecie więcej tego typu newsów oraz livestreamów na żywo, gdzie rozmawiamy na temat rynku i spekulujemy, to możecie wbić na kanał telegramowy. Dołączycie do niego bezpośrednio przez rejestrację na platformie, a to na pewno da Wam dużo większy pogląd na to, co może się dziać i taką świadomość rynkową. Jak zwykle ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.